No, 18 jest. Jestem drugi raz w lesie. Rano byłem w jednym miejscu. Oczywiście z sukcesem. I dzisiaj jestem dalej, w tym zaplanowanym w sumie kurde, już terenie. Widziałem chmarę byków. Już tam 3/4 to było gołych z nowym porożem. No i poszłem w te miejsce, gdzie one tam przebywały, bo one sobie spokojnie odeszły. I proszę bardzo, kurde, co tutaj leży. O, pięknie wystaje to. Idziemy obejrzeć. Dziesiątak. Panie. No ale pachnie, kurde macie. Pięknie. O. Super. <laughs> No to druga sztuka dzisiaj. No, o, razem czwarta w sezonie. No już taki tragiczny on nie jest, jak na początku się wydawało, że będzie. <laughs> Ale super. Fajnie. Kurde blat. No, tam gdzieś, kurde, po sosenkach pocierał sobie. To chwilę leżą, to przesech już. O, dzisiaj nie spadł, panie. Nie, nie. Trzeba się rozejrzeć. Może gdzie akurat będzie nóż widelec. No. Bardzo fajnie.